Lego definitywnie wycofuje się z Rosji. Nie będzie nowych dostaw. Lego kończy sprzedaż w Rosji, zrywa współpracę z dystrybutorem. Duńska grupa Lego, słynny producent klocków i zabawek, poinformowała o zaprzestaniu sprzedaży produktów w Rosji. Lego zerwało współpracę z lokalnym dystrybutorem, firmą Inventive Retail Group. Powodem jest rosyjska inwazja na Ukrainę. Grupa Lego zlikwiduje też stanowiska pracy większości osób, które pracowały w jej biurze w Moskwie. Słynny producent klocków i zabawek już w marcu zawiesił dostawy swoich produktów do Rosji, ale sklepy należące do rosyjskiego dystrybutora nadal sprzedawały zmagazynowane towary. Rozwiązanie kontraktu z duńską firmą potwierdziła w rozmowie z agencją AFP rzeczniczka Inventive Retail Group. Lego na specjalnej liście. Na początku maja rosyjskie władze umieściły produkty firmy Lego na liście około 100 kategorii towarów, których import bez zgody właściciela praw intelektualnych jest w Rosji dozwolony. Na liście tej znalazły się m.in. telefony firm Apple i Samsung, znane marki samochodów czy konsole do gier komputerowych, pisze AFP.